Cześć, jestem Aneta.
Cześć, jestem Jarek.
Podobno jesteśmy silverami.
Ale tylko we włosach.
I sami nie wiemy kiedy i jak to się stało, ale nadal staramy się czerpać z życia pełnymi garściami. Naszą pasją są rowery.
Startuję w maratonach, szkolę młodzież.
Pływamy kajakami. Jesteśmy aktywni zimą. Biegamy, jeździmy na nartach, chodzimy po górach.
Lubimy podróżować.
Podejmujemy różne wyzwania. Mówią, że życie zaczyna się po 50 i my jesteśmy tego najlepszym przykładem. Szukamy nowych pasji. Testerzy marzeń to my!
Testerzy marzeń to my!